Kim byli pretorianie? Oczywiście pretorianie to starożytny Rzym i była to straż przyboczna, początkowo dowódców armii i namiestników prowincji. Z czasem ich rola się troszkę zmieniła i poza byciem strażą przyboczną gwardią cesarza, byli też przez jakiś czas oddziałami porządkowymi w wojsku. Jednak bardzo szybko ich głównym zadaniem stało się bycie właśnie tą gwardią cesarza. I przez te kilkaset lat historii, kiedy istnieli, to właśnie to chronienie cesarza było ich głównym zadaniem. No niestety historia nam mówi, że kilku cesarzy zginęło właśnie z rąk pretorianów. Chociaż mieli dbać nie tylko o życie cesarza, ale też o to, żeby jego władza w żaden sposób nie była zagrożona. Były to oddziały elitarne, gdzie otrzymywano wyższy żołd, nawet 3-4-krotnie wyższy żołd niż na przykład w zwykłych legionach. Do tego służba też trwała tylko 16 lat, a nie 25 lat jak w innych oddziałach wojska rzymskiego. Oczywiście do tego dochodziły bardzo duże odprawy. Po zakończeniu służby pretorianie dostawali naprawdę sowite wynagrodzenie. Oczywiście z założenia kandydaci musieli spełniać odpowiednie warunki fizyczne. No wybierano tych odpowiednio wysokich, odpowiednio zbudowanych. Przez długi czas również musieli oni pochodzić z odpowiedniej niejako rodziny. Musieli mieć odpowiednie wsparcie, dobre listy polecające, dobre plecy, tak to powiem. Dopiero później troszkę się to zmieniło i pretorianami mieli zostawać naprawdę dobrzy żołnierze i był to taki awans, nagroda, że zostawało się pretorianem. Oczywiście ta elitarność, wyższe zarobki, to, że żyli w Rzymie, to wszystko powodowało, że no niezbyt byli dobrze traktowani, może nie traktowani, tylko odbierani przez innych legionistów, którzy uważali ich za kogoś, kto uważa się za bardzo za kogoś lepszego. Początek pretorianów to Scypion Afrykański, który stworzył 500-osobowy oddział osobistych strażników i od tamtej pory ten zwyczaj posiadania takiej osobistej, elitarnej straży stał się czymś powszechnym, właśnie wśród tych dowódców armii, ale też namiestników. Jednak, tak jak powiedziałem już, w końcu to te oddziały zostały sformowane i utworzone jako stałe oddziały właśnie w roli bycia tą gwardią cesarza. Dopiero w drugim roku naszej ery Oktawian August powołał pretorianów jako taką formację stałą. To już nie były takie, może nie na prędce, ale tak samodzielnie formowane oddziały, które miały chronić dowódców czy też namiestników, tylko powstały oddziały stałe z określonymi prawami, obowiązkami i hierarchią. Początkowo sformowano 9 kohort po 500 żołnierzy. Do tego oczywiście niewielkie oddziały jazdy. Chociaż ta jazda dla Rzymian nigdy nie była priorytetem. Z czasem liczba żołnierzy wzrosła do 1000 żołnierzy w kohorcie. Na początku 3 z tych kohort stacjonowały w Rzymie, a 6 w innych miastach, w tych najważniejszych miastach imperium. Później jednak wszystkie kohorty zostały ściągnięte do Rzymu. W końcu mieli chronić tą najważniejszą osobę w państwie. To ściągnięcie tych wszystkich kohort do Rzymu miało miejsce w 23 roku naszej ery. W czasie istnienia pretorianów zmieniała się też liczba kohort. Z 9 na 12, z 12 na 16, znowu na 9, w końcu poprzestano na 10 kohortach. Żyli oni w bardzo mocno chronionych, ufortyfikowanych koszarach Castra Praetoria na północnym wschodzie Rzymu. Siła pretorian, to jak dużą mieli siłę, wpłynęła również na to, jak postępowali. Z czasem zaczęli wybierać cesarzy, tych, którzy niejako byli im bardziej przychylni albo więcej płacili. Pretorianie byli w stanie wyeliminować wcześniejszych cesarzy, kiedy ktoś zaproponował większą kasę. Większe pieniądze, przepraszam, tak niefachowo. Po raz pierwszy rozpędzenie pretorian nastąpiło w 1093 roku przez Septymiusza Sewera, który to zreformował te oddziały, to znaczy te istniejące rozgonił po całym świecie. Nie mogli oni się zbliżyć na mniej niż 100 mil do Rzymu i na ich miejsce utworzył nowe oddziały. Utworzył oddziały, gdzie właśnie bycie pretorianem miało być nagrodą. Żeby stać się kimś, kto służy w tych oddziałach, należało się wykazać. I trafiali tutaj żołnierze, którzy w legionach służących na granicach imperium którzy służyli na granicach imperium, w jakiś sposób się wykazali. To miała być nagroda, to miała być elita. Taki ostateczny koniec to rok 312, kiedy to Konstantyn Wielki rozwiązał całkowicie tą formację. Ich koszary zostały zburzone, pretorianie zostali porozrzucani po różnych legionach. Była to kara za to, że zaczęli wspierać przeciwnika cesarza Maksencjusza. Przywódcą pretorian był prefekt.
Na początku jeden, później było ich dwóch, były też okresy, że było ich nawet trzech. To stanowisko zyskiwało na znaczeniu. Można powiedzieć, że im bardziej słabło państwo, zmniejszała się rola cesarza, pretorianów stawał się postacią mocniejszą. W III wieku stali się oni wręcz zastępcami cesarza i nawet byli jego przedstawicielami w senacie. Ich rola w polityce, w rządzeniu i prefekta, i całych tych oddziałów pretorian rosła, mieli gigantyczny wpływ na całe imperium. Może teraz garstka dat, garstka rzeczy, które nam powiedzą, jak mocno wpływali na Imperium Rzymskie. W 41 roku naszej ery to właśnie oficer gwardii zabił Kaligulę i to pretorianie obwołali cesarzem Klaudiusza. I to pomimo, że to senat wyraził sprzeciw. W 54 roku naszej ery Agrypina umówiła się, czy też porozumiała się z prefektem pretorianów i otruła cesarza. Dzięki prefektowi gwardia obwołała cesarzem jej syna Nerona. W 68 roku to właśnie pretorianie podnieśli bunt przeciwko Neronowi, no i ten popełnia, i ten się zabija. Też w 68 roku nowym cesarzem zostaje Serwiusz Galba. On zdobywa przychylność gwardii, obiecując im wysokie wynagrodzenie, nagrody, no ale nie spełnia tych obietnic, no i zostaje wyeliminowany. W 69 roku pretorianie obwołują cesarzem Salwiusza Othona, ale ten kończy z sobą, cesarzem zostaje Witeliusz i pretorianie szaleją po całym Rzymie. Witeliusz zrzeka się swojej funkcji władzy, ale i tak pretorianie go eliminują. W 96 roku dochodzi do spisku i cesarz Domicjan zostaje zamordowany właśnie przez pretorian. I można powiedzieć, zaczynają się czasy, kiedy to prefektowie pretorianów rządzą państwem. Rok 193, no i cesarz Pertynax obiecuje 12 tysięcy sesterców na głowę, jeśli zostanie cesarzem. Zostaje cesarzem, nie udaje mu się zebrać odpowiedniej kwoty i zostaje zamordowany. Tron zostaje wystawiony na przetarg. Przetarg wygrywa Didiusz Juliusz, no i on obiecywał 25 tysięcy sesterców. Wtedy jednak ten wybór nie spodobał się innym dowódcom wojskowym i gwardia zostaje otoczona, rozbrojona, no i wygnana na 100 mil od Rzymu. To wtedy właśnie Septymiusz Sewer reformuje, mocno reformuje, czy właściwie buduje od nowa te oddziały, tą gwardię. Ale już syn Septymiusza Sewera, Karakalla, zostaje zamordowany przez prefekta pretorianów Marka Opeliusza Makryna i sam zostaje nowym władcą Rzymu.
Ale rządzi tylko rok. Zostaje usunięty. Kolejny cesarz Heliogabal rządzi 4 lata, też zostaje zamordowany przez pretorianów. Później mamy rok 243. Prefekt Filip I Arab morduje cesarza Gordiana, sam zostaje cesarzem. Więc jak widać, wpływ pretorianów na historię starożytnego Rzymu był gigantyczny. Jednak koniec III wieku to troszkę przeszarżowanie i ich władza, możliwości zostają ograniczone, a właściwie w końcu tracą je całkowicie. No i ta formacja zostaje zlikwidowana. No zbyt mocno wpływała na ten Rzym, bardzo często w sposób bardzo negatywny. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.